Dlaczego nikt nie chciał kupić biletu na ten film, mimo że wydano na niego 20 milionów dolarów, tworząc największą klapę finansową roku 2006? Powspominajmy sobie Kostkę Przeznaczenia. Zanim trafimy do przyszłości, to warto pomyśleć też o przyszłości. A partner tego odcinka, czyli aplikacja XTB, może Wam to ułatwić. Tysiące instrumentów finansowych do wyboru, rozwiązania dla inwestorów długoterminowych, oprocentowanie wolnych środków na rachunku i wiele więcej. Sprawdźcie szczegóły w opisie. Zanim jednak licznik strat zaczął bić, zespół Tenacious D musiał powstać. Rok 89 przyniósł spotkanie w The Actors Gang w Los Angeles. Kyle Gass siedział w kącie sali prób i patrzył na nowego członka zespołu z jawną niechęcią. Jack Black biegał po scenie, krzyczał i rzucał się na podłogę, bo chciał skupić na sobie wzrok wszystkich obecnych. Gass cenił umiejętności i przede wszystkim spokój. Black zaś oferował chaos i głośną improwizację. Przez rok mijali się w korytarzach teatru i nie zamienili ze sobą ani jednego słowa. Gass uważał Blacka za amatora, który nadrabia brak talentu głośnym zachowaniem. Wszystko zmieniło żarcie. Gass potrzebował darmowego jedzenia, a Black lekcji gry na gitarze. Zawarli prosty układ. Black jechał do sieci fast food Jack in the Box i kupował torby pełne tłustych burgerów. Zawoził je do kawalerki Gassa. Gass jadł, a potem pokazywał Blackowi, jak układać palce na gryfie i trzymać kostkę. Wymieniali cholesterol na akordy w małym pokoju pełnym pustych opakowań po jedzeniu. Wtedy odkryli, że ich głosy wibrują w tej samej częstotliwości. Black śpiewał wysoko i agresywnie, a Gass trzymał rytm i harmonię na gitarze akustycznej. Postanowili sprawdzić ten hałas publicznie i wybrali Al's Bar w centrum Los Angeles. Weszli na scenę przed pustą salą. Barman wycierał szkło, a kilku stałych bywalców patrzyło w kufle. Zespół miał przygotowaną tylko jedną piosenkę. Zagrali utwór o tym, że nagrali najlepszą piosenkę na świecie, ale jej zapomnieli. Zeszli ze sceny w ciszy. Wrócili do domu i włączyli telewizor, żeby obejrzeć mecz koszykówki. Komentator Marv Albert opisywał obronę jednej z drużyn słowami Tenacious Defense. Black zapisał to hasło na kartce i skreślił słowo defense. Zostało Tenacious D. Uznali, że ta nazwa pasuje do dwóch facetów z nadwagą, którzy śpiewają o seksie, szatanie i przyjaźni. David Cross i Bob Odenkirk zobaczyli ich występ w klubie Largo i zaprosili do programu Mister. HBO wyczuło potencjał i kupiło pomysł na krótki serial. W latach 97 do 2000 stacja wyemitowała 3 odcinki po kilkanaście minut oraz serię krótkich form. Widzowie zobaczyli dwóch bezrobotnych muzyków, którzy wierzą, że są bogami rocka. To wystarczyło, by zbudować bazę fanów.
Epic Records położyło na stole kontrakt płytowy. Wytwórnia chciała wykorzystać rosnącą popularność Blacka w Hollywood i rosnący status Gassa w środowisku komediowym.
Weszli do studia nagraniowego w roku 2001.
Zaprosili Dave'a Grohla z Foo Fighters, żeby zagrał na perkusji, bo chcieli brzmieć jak prawdziwy zespół rockowy. Produkcją zajęli się The Dust Brothers. Album zatytułowany tak samo jak zespół trafił do sklepów 25 września 2001 roku. Płyta zawierała utwory Tribute, Wonderboy i Fuck Her Gently. Sprzedaż rosła z każdym tygodniem, mimo że teksty opowiadały o zamawianiu jedzenia w drive-thru i walce z demonami. Przekroczyli próg miliona sprzedanych egzemplarzy w Stanach Zjednoczonych, za co przyznano im platynową płytę. Black i Gass stali się gwiazdami rocka, którymi wcześniej tylko udawali, że są.
Sukces debiutanckiego krążka wyłączył im instynkt samozachowawczy.
Black grał już główne role w filmach studyjnych. Gass liczył zyski z wyprzedanych tras koncertowych. Uznali, że kinowa publiczność zachowa się tak samo jak nabywcy płyt. Założyli, że każdy, kto wydał $15 na płytę, wyda kolejne 10 na bilet do kina. Wytwórnia New Line Cinema nie zweryfikowała tej kalkulacji i dała zielone światło dla projektu. Budżet produkcyjny ustalono na 20 milionów dolarów. Zespół wchodził na plan filmowy z przekonaniem, że robią arcydzieło dla mas. Nie wiedzieli jeszcze, że właśnie podpisują wyrok na własne konta bankowe.
Jack Black i Kyle Gass usiedli w salonie i zaczęli pisać scenariusz.
Nie wynajęli profesjonalnych konsultantów i zignorowali zasady struktury filmowej, których uczą na kursach w Hollywood. Pisali to, co śmieszyło ich podczas prywatnych spotkań przy trawie i jedzeniu. Wytwórnia New Line Cinema nie wysłała nadzorców, którzy sprawdziliby sensowność żartów o bąkach i jajcach. Muzycy przelali na papier swoje fantazje o kradzieży magicznego przedmiotu i walce z siłami piekielnymi. Reżyser Liam Lynch otrzymał tekst pełen wulgaryzmów i absurdalnych zwrotów akcji i co ciekawe, studio zaakceptowało ten draft bez poprawek i uruchomiło machinę produkcyjną.
Dave Grohl przyjął rolę szatana, ale nie wiedział jeszcze, co to znaczy dla jego ciała.
Perkusista Nirwany i lider Foo Fighters przyjeżdżał na plan o 4 rano. Zespół charakteryzatorów sadzał go na fotelu i przez 7 godzin nakładał na jego skórę warstwy kleju, silikonu i lateksu. Grohl siedział bez ruchu, gdy technicy doklejali mu ważące kilka kilogramów rogi i czerwony tors. Nie mógł swobodnie oddychać ani korzystać z toalety. Wchodził za zestaw perkusyjny w pełnym rynsztunku, który ograniczał jego ruchy. Pot spływał mu pod maską i zalewał oczy, ale kamery nie przerywały pracy.
Producenci ściągnęli na plan legendy rocka, by uwiarygodnić ten cyrk.
Ronnie James Dio stanął przed zielonym ekranem w pełnym rynsztunku. Wokalista Black Sabbath wychodził z ożywionego plakatu w sypialni młodego Jacka Blacka.
Dio śpiewał swoje partie z taką samą powagą, z jaką występował na stadionach. Meat Loaf założył perukę i wcielił się w rolę ojca, który nienawidzi rocka. Weteran sceny muzycznej krzyczał na dziecięcego aktora i rzucał gitarą o podłogę. Black i Gass patrzyli na to z boku i wierzyli, że obecność tych nazwisk przyciągnie do kin miliony fanów starego rocka.
Zespół potrzebował rekwizytu, który napędziłby całą fabułę.
Stworzono kostkę przeznaczenia. Ten kawałek plastiku miał dawać nadprzyrodzone moce każdemu gitarzyście, który go dotknie. Black i Gass zaplanowali włamanie do Muzeum Rocka na wzór filmów akcji, ale wykonali włam z celową nieporadnością. Gass sunął po podłodze brzuchem, bo chciał ominąć wiązki laserowe. Black musiał dezaktywować system alarmowy w sposób, który wykluczał kategorię wiekową dla dzieci. Użył do tego swojego przyrodzenia. Aktorzy powtarzali te ujęcia wielokrotnie, by uzyskać idealną synchronizację ruchu ciała z efektami wizualnymi.
Pieniądze płynęły szerokim strumieniem. Wszystko na realizację wizji, które powstawały pod wpływem używek.
Zespół wymyślił scenę, w której jedzą grzyby halucynogenne w lesie. Black zobaczył w swojej głowie Sasquatcha i chciał, żeby widzowie zobaczyli go również. Studio wynajęło firmę od efektów specjalnych. Graficy komputerowi spędzili tygodnie na renderowaniu futra wielkiej stopy i animowaniu lotu bohaterów na jej grzbiecie. Stworzyli rzekę truskawkowego napoju, w której topili się muzycy. Producenci wydali setki tysięcy dolarów na sekwencję, która w sumie nie wnosiła nic do fabuły, a jedynie wizualizowała stan odurzenia. Twórcy cieszyli się drogimi zabawkami, a licznik wydatków bił.
Data premiery przypadła na 22 listopada 2006 roku.
Kalendarz wskazywał dzień przed świętem Dziękczynienia. Amerykanie ruszyli do centrów handlowych i kin, bo mieli wolne od pracy i chcieli wydać pieniądze na rozrywkę. Spojrzeli na repertuar wywieszony nad kasami. Zobaczyli Daniela Craiga, który debiutował w roli agenta 007 w filmie Casino Royale. Zobaczyli animowane pingwiny w Happy Feet, które przyciągały całe rodziny. Zobaczyli Denzela Washingtona w thrillerze Déjà Vu. Wybory nie były proste, ale na pewno nie zakładały filmu o kostce przeznaczenia. Tłumy ustawiły się w kolejkach do sal grających sprawdzone hity dla mas. Sale przeznaczone dla Tenacious D pozostały puste. Operatorzy kin uruchamiali projektory dla garstki widzów siedzących w ostatnich rzędach.
Analitycy studia New Line Cinema czekali na pierwsze wyniki sprzedaży biletów.
Otrzymali dane w sobotę rano i zobaczyli katastrofę. Film zarobił ledwo ponad 3 miliony dolarów w pierwszy weekend wyświetlania. Prognozy finansowe zakładały wynik na poziomie 10 milionów. Produkcja wylądowała na 11. miejscu w zestawieniu box office. Przegrała z filmem Wesołych Świąt z Danny DeVito, który był na ekranach od tygodnia. Przegrała z Boratem, który wyświetlano już od miesiąca.
Jack Black, który 3 lata wcześniej otworzył szkołę rocka z wynikiem 19 milionów dolarów, zderzył się z brakiem zainteresowania. Widzowie nie chcieli oglądać dwóch facetów w średnim wieku, którzy śpiewają o szatanie, paleniu marihuany i płaceniu czynszu.
Właściciele kin zareagowali na te wyniki w poniedziałek rano.
Prowadzą biznes i muszą sprzedawać popcorn, a puste fotele nie generują zysku. Kierownicy multiplexów w całym kraju wydali polecenie pracownikom technicznym. Liczba ekranów wyświetlających film spadła drastycznie po pierwszym tygodniu. Dystrybutorzy cofnęli kopie do magazynów, plakaty promujące film trafiły do śmietników.
Film zarobił w Stanach Zjednoczonych zaledwie 8 milionów 390 tysięcy dolarów.
Rynki zagraniczne dołożyły 5 milionów 500 tysięcy. Łączny przychód zamknął się w kwocie 13 milionów 900 tysięcy dolarów. Budżet produkcyjny wynosił 20 milionów. Koszty marketingu pochłonęły kolejne 12 milionów. Studio wydało pieniądze na reklamy telewizyjne w czasie największej oglądalności, billboardy przy autostradach i spoty radiowe. Dziura w budżecie wynosiła ponad 25 milionów. Zarząd New Line Cinema podjął decyzję o natychmiastowym cięciu kosztów. Wstrzymali planowane kampanie promocyjne w Europie i Azji. Uznali projekt za martwy i spisali go na straty. Nie chcieli wydawać ani centa więcej na ratowanie tytułu, którego nikt nie chciał oglądać.
Jack Black otrzymał te raporty i zrozumiał konsekwencje.
Jego pozycja w Hollywood uległa zmianie w ciągu jednego weekendu. Producenci filmowi patrzą na aktorów przez pryzmat ostatniego otwarcia kasowego. Black przestał być gwarantem zysku, a stał się ryzykiem. Jego telefon przestał dzwonić z nowymi propozycjami głównych ról za 20 milionów dolarów, jak było przed Kostką Przeznaczenia. Aktor zobaczył, jak szybko branża potrafi odwrócić się od gwiazdy. Porażka finansowa uderzyła w jego ego mocniej niż miażdżące recenzje. Zrozumiał, że zrobił film dla siebie i swojego przyjaciela, a zignorował publiczność, która płaci za bilety.
Mimo to luty 2007 roku przyniósł premierę filmu na nośnikach fizycznych.
Wytwórnia wytłoczyła płyty i wysłała je do sieci handlowych Best Buy i Walmart. Pudełka z żółtą okładką trafiły na półki i wydarzyło się coś, czego nikt nie przewidział. Sprzedaż ruszyła z impetem. Sklepy zgłaszały braki w zaopatrzeniu już po pierwszym tygodniu. Film, który poległ w kinach, zaczął żyć własnym życiem w domach. Widzowie odkryli, że Kostka Przeznaczenia smakuje najlepiej w małym gronie, na kanapie z ziomkami. Studenci kupowali płyty i organizowali seanse w akademikach.
Grupa docelowa, która nie mogła wejść do kina z powodu ograniczeń wiekowych lub po prostu z braku pieniędzy, teraz miała swobodny dostęp do treści.
Film stał się elementem kultury imprezowej.
Ludzie przewijali sceny z utworami i uczyli się ich na pamięć. Dialogi z filmu weszły do potocznego języka. Cytaty o szatanie i rocku krążyły po kampusach uniwersyteckich. Sprzedaż fizyczna wygenerowała miliony dolarów zysku, które zaczęły spływać na konta wytwórni, powoli zasypując dziurę budżetową.
W październiku 2007 roku nastąpił kolejny przełom.
Firma Activision wydała grę wideo Guitar Hero 3 Legends of Rock. Twórcy gry umieścili utwór The Metal na liście piosenek do zagrania. Miliony graczy na całym świecie wzięły do rąk plastikowe kontrolery w kształcie gitar. Wciskali kolorowe przyciski na gryfie, próbując nadążyć za szybkim riffem Kyle'a Gassa. Utwór był trudny, co stanowiło wyzwanie. Spędzali godziny na ukończeniu piosenki, słuchając jej setki razy. W ten sposób muzyka Tenacious D dotarła do nowego pokolenia, które nigdy wcześniej nie słyszało o zespole. Dzieciaki kończyły grę, wchodziły do internetu i szukały informacji o wykonawcy. Odkrywały film i stawały się fanami.
Zespół ogłosił światową trasę koncertową promującą album oraz film.
Promotorzy obawiali się, że klapa kinowa wpłynie negatywnie na sprzedaż biletów na występy na żywo. Rzeczywistość zweryfikowała te obawy w dniu otwarcia sprzedaży. Serwery zawiesiły się pod naporem chętnych. Wyprzedali wielkie hale w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Australii. Jack Black i Kyle Gass weszli na scenę Madison Square Garden w Nowym Jorku. Zobaczyli przed sobą 20 tysięcy ludzi. Tłum znał każde słowo z filmu. Śpiewali Beelzeboss i Kickapoo głośniej niż system nagłośnieniowy.
Stoiska z gadżetami generowały ogromne obroty.
Fani ustawiali się w długich kolejkach, by kupić koszulki za $35. Kupowali repliki kostki przeznaczenia i plakaty z autografami. Zysk ze sprzedaży merchu podczas jednego wieczoru trasy przewyższał zysk z całego tygodnia wyświetlania filmu w kinach. Zespół zarabiał gotówkę bezpośrednio od swojej społeczności, pomijając pośredników z Hollywood. Black i Gass liczyli zyski i widzieli, że paradoksalnie stali się bogatsi dzięki filmowi, który zbankrutował.
Studio New Line Cinema poniosło straty i zamknęło projekt w archiwach jako błąd.
Tenacious D jednak zyskali bardzo dużo. Film, który miał być końcem ich kariery, stał się fundamentem ich kultowego statusu. Zarobili miliony na scenie, grając piosenki z filmu, którego początkowo nikt nie chciał oglądać. Cóż za niesamowita historia.